Cześć, jestem w Warszawie, ulica Cedrowa 34, czyli gdzie? Redakcja magazynu PSX Extreme. Wchodzę tam, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Bo zapewne nie wiecie. Widzieliście jakieś skrawki na różnych materiałach, ale nigdy w takiej wersji. Dobra, dostałem zaproszenie. Mogę wchodzić. Dzień dobry, proszę, zapraszam. Ok, jesteśmy w środku. Materiały operacyjne. Pół drzwi. Tutaj takie dziwne rzeczy, ale tu jest redakcja Extrema. Proszę bardzo. Strefa kwarantanny, drzwi Advertigo, bla, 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 bla. Wchodzimy i uwaga, staję tutaj, jest kicimencik. To jest sojer. Cześć. Perez, czołem. I mutti. Uwaga, wygląda to tak. Proszę bardzo, dzień dobry. Tak, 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 gołe ściany, gołych bab nie ma, nie wiadomo czemu. I tak, główna... Co zresztą, co ja wam będę opowiadał? Tutaj na co dzień pracuje Perez. Dzień dobry panu.
Tak, rządzę tutaj na swoim stanowisku. Mutti właśnie podsiadł Romka, który z tego miejsca kleci ten nasz ukochany magazyn.
Przejąłem centrum
Tak, także kolejny.
DT powiedz, tak? Ja pokażę twój śmietnik jeszcze. Tutaj pracuje Perez. Gołych bab nie ma na ekranie? Nie ma.
Jeszcze nie zdążyłem posprzątać.
Wyjątkowo.
Piątek późna pora.
Tak, tak, tak.
Także kolejny numer jak będzie wyglądał, to Mutiego zasługa.
Już coś tutaj namieszałem. Skasowałem coś przypadkiem jakiś katalog.
Ten numer może być bardzo łysy.
Może być bardzo łysy, tak. Sojer podsiadł Rozba, który od niedawna zagościł na stałe w redakcji.
Tutaj siedzi Rozbo. Gdzie jest ta jego plakietka?
Jest tutaj tak, fantastyczna plakietka.
Jest plakietka menadżera. Widać coś pan redaktor Rozbo.
Grawerowana w szczerym złocie, także na skup i
Bierz. Dobra.
tutaj nazwoziłeś jakieś śmieci, okej.
Tutaj ja znowu śmieci. Xbox One tu jest w ogóle redakcyjny, proszę państwa.
No.
Tu kto siedzi?
Podobnie.
To jest takie przechodne.
To jest tak, to jest jak wolne miejsce. Tak, okej.
Kto to położył tutaj?
Dopiero tak, o jedno za dużo.
Jeszcze nie.
To jest jak niczym wolne miejsce przy wigilijnym stole. Kto przychodzi, może zasiąść tam, pojawia się tam Roger.
Dobra. A tutaj?
Jak zdoła dotrzeć do redakcji.
Tutaj Roger, tak?
Człowiek pracujący 24 na dobę, także czasami musi...
Roger, co ty to masz?
To jest całe centrum dowodzenia.
Za burdel.
Jeden kabel wysadza internet w całym budynku.
Okej, ale to jest takie pomieszczenie redakcyjne, mało ciekawe, tutaj się nic nie dzieje, natomiast cała magia dzieje się gdzie?
Absolutnie.
W gralni. Nie, w gralni nie chyba. Ale zaprowadzisz nas do gralni, co?
Kto wymyślił to słowo gralnia? Tak, chodźmy na górę.
Nie mam pojęcia. Jesteśmy w domu takim... Duża willa tak naprawdę, ale tutaj jest księgowość, z tego co pamiętam. Nie palę światła specjalnie, żeby wam nie pokazywać. Wchodzimy po schodkach na kolejne piętro tej rezydencji.
Tak, tutaj przejdziemy przez redakcję.
A mamy kuchnię przecież.
Oczywiście, nie no, zapraszamy.
To szybko kuchnia.
Zapraszamy, kuchnia.
Kuchnia magazynek.
Kuchnia, magazynek.
Są koperty, w których wysyłamy przeróżne rzeczy.
Tutaj jest, tutaj, cyk, cyk.
Lodówki mikrofale na bogato.
Jest żarcie. Jakieś kompy stare.
A, to
Serwerownia PPE.
jest.
<laughs> Wersja.
Dlatego strona czasami nie działa.
<laughs> A tutaj chyba są koperty do wysyłania archiwaliów i tak dalej. Chociaż nie mam pewności. Dobra. Tu, to widzicie? Żarcie z mikrofali, dlatego Perez tak wygląda. Pokaż go.
Już bardziej nie wciągnę. Przejdziemy się do redakcji Teraz Rocka, drugi magazyn naszego wydawnictwa, do gralni.
Okej. Cyk.
Nie będę.
Absolutnie. I to jest gralnia.
To jest nasz przybytek.
Uwaga, muszę wejść tak, żeby było wszystko widać. Bo to jest bardzo małe pomieszczenie. Znaczy małe bardzo może nie, ale ma bardzo duży potencjał, tak jest.
Ale ma bardzo duży potencjał.
Teraz tak, mamy telewizor 55 zakrzywiony. I tu mamy coś bardzo ciekawego.
Zrobimy unboxing z Unshutkingu tak naprawdę.
VR, tak?
Tak. Dzisiejsza ciekawostka.
Czy Leclerc. PlayStation VR. No ale to będzie w osobnym materiale, więc nie będziemy się w tej chwili skupiać. Podsumowując, to wygląda tak. Telewizor, konsola w tej chwili jedna, na przykład druga leży tutaj. Zombie U, tak jest.
Przeróżne gadżety zbierane. Są wszystkie policzone, tak żeby nie było.
Kilka gadżetów gro. <laughs> Jakieś lampy do kręcenia, do robienia zdjęć, cokolwiek.
Zdarza się tu coś nagrywać, tak jest.
Mała klitka, ale tutaj się sporo dzieje. Jest nawet światło. No i tyle. Dobra, Perez, kilka słów jeszcze, co tam chciałbyś powiedzieć naszym
Pozdrowić rodziców, tak?
fanom wielkich.
Brata. Niech wszyscy czytają, chłoną magazyn, oglądają filmy powstające w tym zacnym miejscu.
To tutaj się dzieją filmy? Wszystkie nagrywane są?
No tak, między innymi ostatni hit YouTube'a, reakcja Romka na PlayStation VR.
Tak, to się tutaj dzieje.
To jest właśnie tak, to się działo wszystko tu, to jest pamiętne miejsce.
I widok za okna, proszę Państwa. No, mało interesujący, ale niech będzie.
Dużo lepiej niż u ciebie, <laughs> także nikt nie narzeka.
<laughs>
Tyle w tej chwili.
Dobra, mamy wszystko. Pomachaj ładnie i to wszystko w tym temacie.
Mamy wszystko. I do zobaczenia na następnym filmie.
Dzięki.
Tantiemy poproszę.